12 na stronie 144. Polecenie jest następujące. W klasie jest 8 chłopców. Pani wywołała do odpowiedzi jednego ucznia. Prawdopodobieństwo, że to będzie dziewczynka, wynosi 2/3. Ilu uczniów jest w klasie? No to wypiszmy sobie informację. Wiemy, że w klasie mamy 8 chłopców. I wiemy, że dziewczynek mamy 2/3. Zatem, skoro dziewczynki to są 2/3 klasy, no to chłopcy muszą stanowić 1/3 klasy. Pytanie w zadaniu jest następujące. Ilu uczniów jest w klasie? No, czyli, żeby wiedzieć, ilu uczniów jest w klasie, to co należy zrobić? Skoro 1/3 klasy to 8 chłopców, to ilu uczniów mamy w klasie? No należy 8 pomnożyć przez 3, ponieważ dzielimy klasę na 3 równe części i jedna z tych części to chłopcy. Zatem w klasie mamy 24 uczniów. To jest zadanie tekstowe, więc bardzo proszę napiszcie odpowiedź. Ok. I jeszcze jedno zadanie chciałam zrobić. Wydaje mi się, że najbardziej skomplikowane, ale damy sobie świetnie z nimi radę. Jest to ćwiczenie 8 na 86 stronie. I polecenie jest następujące. Rzucamy dwiema sześciennymi kostkami do gry. To jest w ćwiczeniach. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia i mamy 4 podpunkty. Zajmijmy się pierwszym. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A. Suma oczek jest równa 5. Jak zrobić takie zadanie? No do tej pory robiliśmy takie przykłady, że rzucaliśmy raz kostką. Ale teraz mamy rzut dwoma kostkami jednocześnie. No i tak naprawdę należałoby się zastanowić, ile w ogóle mam możliwości i jak je rozpisać. Myślę, że taką Najprostszą metodą to jest rozpisanie w postaci takiej tabeli. Zobaczcie. Tu będzie pierwsza kostka, tu będzie druga kostka. Jakie możliwości mam przy rzucie pierwszą kostką? Tutaj chcę to wypisać w poziomo. No może mi wypaść 1, 2, 3, 4, 5, no i 6. No gdy rzucam drugą kostką, no to takie same mam możliwości. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. No i powstaje mi taka tabela. Ja robię ją odręcznie, więc nie jest jakaś taka super. Ale najważniejsze, żeby to było dla Was czytelne. No i teraz uwaga. To jest pierwsza kostka, to jest druga kostka. No i rzucam jednocześnie tymi dwoma kostkami. Jakie mam możliwe wyniki? No, że mogą mi wypaść dwie jedynki. Jedynka i dwójka, jedynka, trójka, jedynka, czwórka i tak dalej. To może komuś przypominać taką grę w statki. Tylko że w statkach są cyferki i są literki, z tego co pamiętam. No i gra się, mówi się na przykład tam A5. No właśnie. I to ile jest możliwości, moi drodzy? Skoro narysowałam taką tabelę, no to ona powinna nam już sugerować, ile tych możliwości jest. Na przecięciu każdej kolumny i wiersza wypada nam jedna z takich możliwości. Tych możliwości jest bardzo ważna rzecz i zawsze, gdy będziemy rzucać dwoma kostkami, będzie 6 razy 6, czyli 36 wszystkich możliwości. Wszystkich możliwości. No dobrze, no to zajmijmy się teraz no pod punktem A. Suma oczek, gdy rzucę tymi dwoma kostkami, suma oczek ma być równa 5. No to zobaczmy. Rzucam, wypadnie mi jedynka i jedynka. Jaka jest suma? 2. No to to nie jest o to. To nie jest to, co chcę wyliczyć. 1 i 2 to suma jest 3. I ja może będę uzupełniać to, żeby to było wyraźnie. Czyli tutaj suma oczek 2. Suma jedynki i dwójki 3, 4, 5, 6 i 7. Drugi rząd. Dwójka i jedynka to jest 3, 4, 5, 6, 7, 8. Suma trójeczki i jedynki 4, z dwójką 5. I znowu po kolei. Czwórka z jedynką 5.
Teraz piątka i jedynka to jest 6. I zauważcie, że jest rosnąco. I z szóstką jedynka 7. Dobra. No to teraz uwaga. <clears throat> W podpunkcie A. Suma oczek jest równa 5. No to szukam. Gdzie jest suma oczek równa 5? Sumę wpisywałam sobie tutaj. Jest wtedy, gdy wypadnie mi 1 i 4, 3 i 2, 2 i 3 i 1, 4 znowu, tak? Bo tu mamy pierwszą kość, drugą kość. Czyli jakie jest prawdopodobieństwo, skoro mam 4 piątki? To prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A będzie równe 4 36. I oczywiście mogę sobie to skrócić, to będzie 1 dziewiąta. Dobra, to teraz prawdopodobieństwo B. Suma oczek jest mniejsza od 5. No to które są mniejsze? Mniejsze mam w tej części, czyli 2, 3 i 4. Ile mam takich możliwości? 6. No to prawdopodobieństwo 6 36. Po skróceniu 1 szósta. Dobra, to podpunkt C. Prawdopodobieństwo zdarzenia C. A zdarzenie C to takie, że suma oczek jest większa niż 5. Większa. To większe są wszystkie te po prawej stronie. To ile ich będzie? No mogę je liczyć po kolei, ale mogę od 36 zabrać te, które są mniejsze lub równe 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zabieram z 36. Zatem mam 26 36 po skróceniu 13 osiemnastych. I zostaje mi ostatnie. Napiszę tutaj, żeby było wszystko w jednym miejscu. Zdarzenie D. Jakie jest prawdopodobieństwo, że wypadnie co najmniej na jednej kostce 5 oczek? 5 oczek. I teraz uwaga. 5 oczek to znaczy, że interesuje mnie piątka z innymi wynikami i ta piątka też. Czyli to są wszystkie te możliwości. Tu była piątka w każdym przypadku i tutaj też była piątka. To ile ja mam takich możliwości? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nie liczę drugi raz. 8, 9, 10, 11 takich możliwości. Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia D to jest 11 36.
No i moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Na następnych zajęciach będziemy, na tej lekcji to tyle. Mamy drugą lekcję i na drugiej lekcji będziemy ćwiczyć. Do zobaczenia.